Cześć. Zastanawiasz się, w jaki prosty sposób zadbać o swoje zdrowie i urodę bez wychodzenia z domu? Chciałabym Ci przedstawić moją książkę Mistrzowski automasaż, w której znajdziesz praktyczne techniki automasażu twarzy, szyi, dekoltu oraz stóp. W książce krok po kroku pokazuję, jak w prostych kilku ruchach podczas codziennego nakładania kremu możesz odprężyć napięte mięśnie, możesz poprawić krążenie, możesz zredukować zmarszczki. Te metody to są idealne rozwiązania, jeśli brakuje Ci czasu na wizytę u masażysty czy u kosmetologa, a chcesz się poczuć lepiej, wyglądać świeżo, zrelaksować się. Nie musisz być specjalistą. Wystarczy, że poświęcisz kilka minut albo chwil nawet dziennie, a szybko zauważysz efekty. To jest Twój moment, żeby dać sobie odrobinę luksusu i zadbać o swoje ciało, o twarz wtedy, kiedy tego potrzebujesz. A zatem sięgnij po mistrzowski automasaż. Odkryj, jak wiele możesz zrobić dla siebie już teraz. Zapraszam Cię, kliknij w link, który podaję poniżej i dowiedz się więcej.